Cześć, witajcie serdecznie na kanale ElaForever. W dzisiejszym odcinku, no mi słońce tu dzisiaj pada, opowiemy sobie świątecznym na temat nowości, które weszły w firmie Forever, które możecie użyć jako prezenty z tego względu, że są bardzo wydajne, bardzo dobre jakościowo. Na pierwszym miejscu mają aloes, użyje je każdy w Waszej rodzinie, są od maluszka do staruszka, ale też to, że są produktami, które zastąpią naprawdę wiele, wiele butelek i nie będziecie musieli kupować dziwnych zestawów prezentowych i nie będziecie wiedzieć, czy komuś odpowie, będzie odpowiadać zapach, czy coś się nie stanie ze skórą. Tu macie bezpieczne propozycje. Pierwszą propozycją jest mydełko, mydełko do skóry aloesowe z olejkiem arganowym, z wyciągiem z kokosa i wielu, wiele, wiele innych. I to mydełko stosujemy do całego ciała, dzieci możemy myć, ja daję do wanny, myję włosy, sama myję włosy, więc słuchajcie, to jest naprawdę mega wygodne. Tutaj mamy czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry, także to jest duże mydło, starcza dla rodziny na około trzy cztery miesiące, zależy ile używamy. Ogólnie nawet nie całą pompkę, bo cała pompka to jest naprawdę bardzo się pieni. Kolejnym produktem, jak już mamy umyte dłonie, szczególnie teraz zimą po tych wszystkich płynach i tym zimnie, jest krem aloesowo-propolisowy. On już był w naszej ofercie, tak jak mydełko, ale po prostu przeszedł lifting, a jest bardziej gładziutki i się sprawdzi właśnie na nasze dłonie, na nasze stopy, ale też na naszą twarz, gdy wchodzimy na podwórko, jest zimno, czy wieje, czy idziemy na narty, pod makijaż także się świetnie sprawdzi, także to jest krem, który Wam bardzo polecam zimą w tej nowej odsłonie. Kolejne dwa produkty. Czasem szukamy zestawów prezentowych. To jest genialny zestaw. To jest po prostu no, rewelacyjny zestaw. Dwa produkty uzupełniające się w zupełności. Body wash, o, dostępny w Polsce gdzieś od takich dwóch tygodni dopiero, e, który właśnie zawiera i aloes, ekstrakt z kokosa, z arniki mchu irlandzkiego i wiele innych. Nam świetnie umyje naszą skórę, zostawi ją odżywioną, a jeśli na to zastosujemy aloe body lotion, czyli już nawet na taką wilgotną skórę nałożymy body lotion, to on ze swoimi wszystkimi olejkami, które zawiera olejkami, to naprawdę nam nawilży skórę z olejkiem arganowym, olejkiem, wszystkimi tymi olejkami, które zawiera nam tą skórę odżywi, nawilży i zostawi ładną, wygładzoną. Także tutaj bardzo Wam polecam. Jest tutaj też jojoba, ekstrakt jojoba, więc naprawdę do pielęgnacji naszej skóry. I kolejne dwa produkty, żeby nie było, na sam koniec. Szampon i odżywka. I tutaj, jeśli mieliście poprzednie wersje, te wersje są naprawdę ulepszone i naprawdę daje sto na sto temu szamponowi, bo rewelacyjnie się sprawdza przy włosach farbowanych. Ja mam włosy farbowane, są piękne, błyszczące. Po farbowaniu naprawdę długo się ten efekt utrzymuje. To jest moje odczucie i naprawdę jestem z tego zadowolona. Sprawdzi się do wszelkich typów um, włosów, które potrzebują różnych zadań specjalnych. Także ten szampon. Nie wszyscy używamy odżywki, ale jeśli ktoś z Was lubi odżywki, to wszystkie włosy kręcone, nawet proste, to nasza odżywka po prostu wymiata. Jest taka delikatna, uzupełnia nam właściwą pielęgnację dla naszych zdrowych włosów. Dlatego serdecznie Wam polecam. Także te wszystkie produkty, które tutaj były, nie da mi się ich dać, bo one są duże, to słuchajcie, to jest trzysta mililitrów praktycznie. Także popatrzcie, mamy tutaj do mycia, tutaj mamy, o, zestaw do rąk. Patrzcie, jakie Wam zrobiłam komplety świąteczne. E, tu macie mycie, e, no tutaj macie dłonie, tutaj macie ciało, tutaj macie włosy. Słuchajcie, naprawdę można zrobić rewelacyjne zestawy, albo można dodać jeden produkt i na przykład pomadeczkę do tego i macie super prezent dla kogoś, na pewno cała rodzina się ucieszy. I tutaj od małych, od maluszka do staruszka, więc macie pełen wachlarz. Także zapraszam Was na kolejne filmiki i do zobaczenia!